Siema, tutaj Buka, jest to gra Gta San Andreas Multiplayer Roleplay, czyli prawdziwe życie. Będziemy musieli pracować, zawsze zjeść jakieś jedzenie, no i inne różne rzeczy. A więc dobra, teraz wam trochę pokażę co i jak. <clears throat> Jak tu się w ogóle w to gra. No i tak, kupujemy samochód, oczywiście musimy go naprawiać, jeżeli nam się zepsuje, musimy tankować i różne inne rzeczy. Ja już mam tutaj samochód, ale oczywiście jak będziecie chcieli więcej takich filmików, to chyba zacznę grę od nowa, żebym wam to pokazał. To będzie również taki mały poradnik. Ja pracuję u dealera broni i sprzedaję materiały. Za takie 5000 paczek dostaje się 50 tysięcy. Przy sobie mam 46 tysięcy. Naprawdę praca się opłaca, ale jak na razie radzę wam zostać mechanikiem. I jak widzicie w lewym górnym rogu, tak, w lewym górnym rogu mam materiałów 38 tysięcy, sporo zbierania. Choć dawno temu grałem w tą grę. Aha, trochę lag, ale dobra. No i jak widzicie, samochód w nas walnął. Nie mieliśmy zapiętych pasów. Oczywiście, jeżeli mamy odpięte pasy i tak bardzo rozwalone auto, to może nawet policja nas skontrolować. Ja się właśnie zagapiłem i nie zauważyłem, jak jechał z prawej strony samochód. Teraz jadę się najeść. No i moja praca to trzeba kupywać materiały za pieniądze. To też trzeba zarobić u mechaników trochę pieniążków i później kupywać i oddawać do fabryki. Tankowanie. Dobra, tankowanie pojazdu, proszę czekać. I teraz sobie napiję się picie.
No super. To właśnie mnie zabili. No nie. Czemu to ja? No kurde. Lol. No i jeżeli nie mamy samochodu tak jak widzicie, to jest bardzo trudno. Możemy się kierować u kogoś pod wózku. Jeszcze jeżeli mamy dowód i prawo jazdy, to jest jeden plus, że możemy okraść samochód lub jakiś skuter. Ale niestety do tego samochodu się nie dostanę, ponieważ on ma za dobre zabezpieczenia. Co tu jeszcze może? O, to może ukradniemy. Turbowózek. Kradnij. No i tak jak widzimy, kradniemy. Wszystko w lewym górnym rogu na czacie jest opisane, co on robi. Oczywiście taki kolor też możemy robić. Jeżeli nie wiecie, co to RP, to w ogóle forum wam wyślę tego serwera, bo serwer jest naprawdę fajny. Nie jest aż taki trudny, że trzeba jeździć po jednym pasie, bo to dla mnie by było za bardzo trudne. No i tam jest wszystko wyjaśnione, co to RP i jest IP. No to jedziemy turbowózkiem po nasze auto. No i na kolejnych filmików, jak będzie ten seria z tej gry, to będę ogarnięty, bo pamiętam dosyć to wszystko, jak to się robiło, więc nie będę miał żadnych problemów. No i super.
Santos.
Ta, już mogę wracać na spawn.
Sources claim it is linked to the rising drug trade, while others blame the fascist pigs. Also in gang news, customs officials report a huge influx of Russian boxers and cheap weapons selling all over the world.
Bo niestety nastąpił respawn nieużywanych pojazdów.
The governor's office said everything is okay.
I muszę teraz jechać na spawn.
In Bollywood news, rapper Mad Dog was celebrating the launch of his new clothes.
Nie, wyłączę sobie radio. Etan.
No i po drodze mogę wam pokazać, że tam jest ratusz, a tu nie, tam jest urząd, a tutaj jest komenda policyjna. O tak, tam. A tam był bank. A tu... No tam to jest praca dealera broni. Możemy również, tak jak ja, rozwozić materiały. No i tutaj też kierujemy się ogłoszeniami, na przykład rekrutacja do pizzerii na Idlewood. Wymagane sportowe auto, rekrutacja, szajka rodzinny. Czyli nie mamy sportowego auta i chyba tak jak mi tutaj chodzi, to musimy być w szajce lub rodzinnie. Oczywiście możemy w sklepie kupować CB radio, papierosy i różne inne rzeczy. Możemy również robić swoje własne firmy, na przykład sprzedawanie jakichś papierosów, alkoholi i również tam restauracje możemy robić, ale to wszystko dowiecie się na forum. No to tu jakaś dziewczyna sobie na przystanku stoi. Nie zabiorę ją, bo nie mam drugiego siedzenia. Ja tak dokładnie zbieram tych materiałów z 50 tysięcy i później je sprzedam, ale niestety nie zobaczycie, chyba że będziecie chcieli z tym kontem, albo będziecie chcieli z nowym kontem. Czyli z nowym kontem będę musiał wszystko od nowa robić. Ale trudno się mówi. Jak chcę nagrywać z tej gry, to jest wybór do was. Zmienię sobie radio. No i tak. Ja wam proponuję, żeby na sam początek zapisać się do pracy mechanika. Jeżeli będą odcinki, to wszystko wam pokażę. Później należy zrobić dowód osobisty, czyli idzie się do urzędu i się robi. Później tam prawo jazdy, co chcecie, samochód. Gdy mamy samochód i trochę pieniążków, które zarobimy u mechanika, jako mechanik, no to już praca No wy decydujecie, jaką chcecie pracę. Bo u mechanika też można zakładać tam felgi, to trochę więcej kasy można zarobić i też jest wypłata. Ale ja pracuję w dostarczeniu materiałów, czyli jako dealer broni. Możemy też dostarczyć materiały i właśnie w ten sposób mam tak dużo materiałów i później możemy sprzedawać bronię. Na przykład M4 chodzi o jakieś 12K czy 10, z czego co pamiętam. No i zbliżamy się do fabryki broni, tak, fabryki broni. Czyli tu odstawiamy nasze materiały, których nie wziąłem. No nie, jaki jestem przypał. Dobra, to przejdziemy sobie przez miasto, oglądniecie sobie albo nie. Czym szybciej to będzie lepiej. Czyli nitro. Jedziemy szybką drogą. O, ale by walnął. No i jeżeli popełnimy jakieś przestępstwo, to oczywiście idziemy do więzienia. A jeżeli długo siedzimy w więzieniu, to polecam dla bogatych, polecam wam prawnika. Bo żeby prawnik wyjął was z więzienia, to trzeba zapłacić około 40 tysięcy. Jak wam się uda, to 30 tysięcy. No i tak, i gdy tutaj dojdziemy, to musimy wpisać mac ukośnik mac get 10. Dawajcie ludzie. Ukośnik mac get 10. I jeżeli dojedziemy do fabryki broni, to jest fabryka materiałów, to tam wpisujemy ukośnik mac dostarcz. No i to na tyle. <clears throat> Jeżeli chcecie więcej filmików z tą grą, <clears throat> to łapkę w górę, piszcie komentarze i nie zapomnijcie subskrybować mojego kanału, jeżeli wam się podobają filmiki. No i jak widzimy, jest tu włoska restauracja, czyli ktoś sobie złożył podanie na forum, że chce zrobić restaurację. Bardzo fajna, bardzo fajna. Ładna, ładna. Luksusowa nawet, żem powiem. Nawet samochody są. No i jeżeli tam tej hit admin czy coś takiego pozwoli, czyli musi być dużo komentarzy, że podobają się wasza praca, to admin zobaczy, jeżeli mu się to również spodoba i będzie to sensowna firma, to ona powstanie, będzie spawn, na przykład tak jak w tej restauracji, że jak zginiemy, to pojawimy się w restauracji i chyba wam może dać nawet pieniądze. No i to na tyle. Ja jeszcze tutaj sobie walnę tak w blok. O! Dobra, to kończymy, tak jak wam mówiłem. Łapka w górę, komentarze, jeżeli wam się spodobało, to oceniajcie, czyli subskrybujcie. To narka.